Yo, siemanko, witam was już w moim dziewiątym odcinku z serii Minecraft. I tak, no, jestem już trochę zdrowszy. No, jest wtorek, więc postanowiłem to we wtorek wrzucić. W poniedziałek nie wrzuciłem, bo kaszlałem jeszcze jak nie wiem co. No więc dzisiaj sobie będziemy budować drugie piętro. Hmm, tutaj będzie. Aha. No to, da. Raz, dwa, trzy, cztery. Au. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Wiecie co? Włączę jakąś muzę. Hmm, tak muszę sobie internet włączyć. Tak, muszę sobie internet włączyć. Yy. Możecie mi pisać jakieś, nie wiem, link do piosen piosenek, ja będę je puszczał na pewno w odcinkach, więc możecie pisać link. Mi to to nie przeszkadza. Um. Hmm. A może moje muzyki włączymy? No, dawno tego nie słuchałem. No może dawno nie, bo w tamtym odcinku. Armii. Zaczyna się! Właśnie dawno nie wchodziłem na mój kanał, powiem wam. Jedynie to jak wrzucałem mój filmik, ten, ten, ten.
Nobody here knocking at my door.
Blo no taki bloga z informacji.
The sound of silence I can't take anymore.
O Jezus! No, piasek mam.
Nobody ringing my telephone now. Oh, how I miss such a beautiful sound.
Co ma... A, dwa.
And I don't even know how I survive.
Ty, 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 ty.
I won't make it to the shore without your love.
Powiem wam, że wątpię, żeby mi wystarczyło to drewno.
No, I don't even know if I'm alive.
Jeszcze naprawdę wątpię. No fuck, stopera!
Without you now, this is what it feels like.
Ja pitole. Albo nie, nie będę włączał stopera. Po prostu drugie piętro, najwyżej pójdę ścinać drzewa w cięciu. Będzie lepiej. I mi starczy.
O, o, mam pomysł. Tutaj będzie taki fajny daszek. Ja wam zaraz po... Jak są te, nie?
Nothing to hold but the memories and frames.
To tutaj będzie tak, tak i tutaj do góry, nie?
Oh, they remind me of the battle I face.
Oczywiście cały czas do góry nie będziemy iść.
Without your love, without you, I drown.
Aha.
Somebody save me, I'm going down. And I don't even know how
Coś muszę tutaj zrobić jakoś.
I won't make it to the shore without your light.
Oj, coś mi się tnie. No ale wreszcie przynajmniej będziemy mieć porządny dom, a nie tam... Kurde! Jakie gówno! Ja pierdolę.
This is what it feels like.
No ja pierdzielę, nie szalejcie mi tak F P S-y. Ja pierdzielę! Nawet mnie nie wkurzajcie już. Wiecie co? Robię cięcie. Czekajcie, wyłączę muzykę, bo się tak wkurza, że... Dobra, robimy. Patrzcie, jakie gówno. Przestałem nagrywać i już się nie laguje. Jakie sprycie, jaki sprycie. O, i to będzie nasze... Nie wytrzymam. Teraz nie chodzi już o lagi.
Nobody here knocking at my door. The sound of silence, I can't take it.
Będziemy musieli trochę tego zrobić.
Nobody ringing my telephone now.
Nie chcę już mi się na shifcie.
Oh, how I miss such a beautiful sound.
I shift i boom. Wow.
And I don't even know how I survive. I won't make it to the shore without your
Szkoda, że zostałem chory. Jej, nagrywam o ósmej, nie, nie, nie jestem w szkole, ale ja mam fajnie.
No, I don't Oh, without you now, this is what it feels like.
A wy jesteście na pewno, haha. Chyba że jak mnie jakieś dzieci po, po jakieś sześć pięć lat <laughs> oglądają, to one chyba do przedszkola idą, nie?
O. Aj, nie tu.
Nothing to hold but the memories and frames. Oh, they remind me of the battle I face.
Jedną warstwę dachu robimy, a drugą warstwę będziemy robić w następnej części. Ale już ostatniej. A sorry, to nie jest dziewiąty odcinek. Nie, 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 to jest ósmy odcinek, druga część. Pomyliło mi się, sorry. Dzisiaj jestem za bardzo zakręcony, no. No wiecie, rano, no to trochę wiecie. Jakbym już o jakiejś dwudziestej pierwszej nagrywał, to jazda. To bym, to bym pieprzył cały czas bez sensu. Serio i nie złapię tego! Jest, złapałem! No ej! No, kur... Zaś, zaś się zaczyna! Kurde, pokręcę sobie myszką, tak dla zabawy. Sorry, że wam tak wibruje ekran, aha. Nie moja wina, tylko tych głupich lagów w Minecrafcie. Dupa, będę tak budował. Kuźde! <laughs> Już bym przeklął. Cięcie, kuźde. Siemka, nagrałem tylko dwa ujęcia. Zaś takie coś się stało. Dwa ujęcia tylko nagrałem, więc... No wiecie, moż, może... Jak, be, jak będę łączył to, to może... Może być niespodziewane cięcie, a potem od razu coś innego już zrobione wszystko. No. Ale to nie moja wina. To wina Frapsa, że już przestałem nagrywać. No więc wiecie, nagrałem dwa ujęcia, więc oglądajcie. Jeśli tam, jeśli <laughs> filmik wam się spodoba, to subskrybujcie, żeby być na bieżąco z moimi odcinkami i lajkujcie. No i lajkujcie. Więc na razie, cześć, oglądajcie.